Dobrze. A co ten kapeć robi? Kapeć? Kapeć?
I sprzątamy kapcia, tak na miejsce kapciuszek odkładamy.
I teraz, a pan świnia? A pan świnia gdzie należy? Co pan świnia tam robi?
Też pana świnię trzeba sprzątnąć. Sprzątaj.
Pan świnia trzeba trochę pomolestować najpierw, zanim się potrząsa.
M J, dawaj świnię. Dawaj świnię. Dawaj świnię, dawaj.
Bardzo ładnie. A teraz... A pan sznurek?
Pan Sznurek raczej nie będzie aportowany.
Jak nie, patrz. Sznurek? A sznurek?
Ale nie, Maciej jest uparty. Sznurek też się da zaaportować.
Licznie.
Co tam jeszcze mamy?
Co tam już?
Skarpety.
A co to jest tu? Skarpeta.
Wszystko da się schować na sie-, do siebie. Ta. O? Taki codzienny trening i pies jest wybiegany.